Witam was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla was tort. Ostatnio też robiłam tort, no i teraz też tort zrobiłam. Nie miałam okazji zrobić na dwa latka z taką koparką. E, ja w tym torcie pokażę, jak koparka zrobiła jak naprzód. Ja naprzód koparka się robi. W tym filmie nie pokazywałam, jak ten tort e, robiła, to znaczy biszkopty i to, bo tort był przekładany, to był biszkopt e, kakaowy, przełożony kremem e, malinowo, maślano-malinowym i otynkowany był, posmarowany był kremem Milky Way. Jak zrobić takie tort, e, takie kremy, e, link dostaniecie w opisie. Jak zrobić ten Milky Way, to dowałam w ostatnim filmie. Um, ja tu pokażę dekorację, no samo jak zrobiła właśnie ta koparka, potem jeszcze jak że nałożyła ta masa cukrową. No i to oczywiście za wszystko w szybkim tempie, jak zrobiła, przyspieszyła to, żeby nie było za długo, żebyście się nie nudzili. No. Ech, dobra kochani, to już zaczynamy. Zaczynamy od koparki.
I kochani, tu mo tak masa do modelowania, do robienia figurek i na przykład się zrobimy te takie jakby, nie wiem, dźwignie, albo jak się to nazywał. I temu taką koparkę narysowaną. No, masa ta do modelowania i trochę się wymieszała tej masy cukrowej, żeby nie było za twarde. No. Na żółto się zafarbiła i teraz się wytna te takie dźwignie. Tak na oko się wytnam, powiedzmy nożem musicie. Ja tu robię na tej macie um, silikonowej i tu um, no, tu trzeba uważać, żeby nie, nie ciąć ostrym nożem, bo nóż nie jest taki ostry, dlatego mogę, no dlatego tu tnam tak ostrożnie, żeby te maty nie przeciąć. Ok, tu się wymodeluję. Takie powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, uchwyty, te długie takie, wiecie. Te z przodu, teraz się zrobię jedna grubszą. No myślę, że tu nie muszę tak dużo opowiadać, co robię. Chyba widzicie, jak robię, ja też to nie wiem, jak to nazwać. No einfach wycinu, modeluję tak, żeby, żeby mi pasowało. Um, ta dekoracja się zrobiła już um, no, dwa dni, trzy dni przed, czy cztery nawet, cztery dni nawet przed, przed wykończeniem tortu. I to mi tak fajnie schło. Tu się zrobiła takie odznaczenia, tako jakby śruba.
Tak to pójdzie. Tak mniej więcej. Tu trochę przycisnam. I teraz ten kwadracik tu mu wycięty i potem się zrobi z tego ta łopata taką. No chyba się to łopata nazywa, nie wiem. Tak. Tu tak planowałam, jak to przyczepić, ale w sumie potem to uciągnę. Teraz się wytnę tutaj takie ząbki. I teraz to na tym powiesza, tak żeby mi to na pół okrągło wyschło. To tak będzie schnąć dwa dni, dzień albo dwa. A teraz się zrobi ta cała koparka, powiedzmy ten silnik i buda. Tu wykałaczko się to przymocuje, żeby mi się to trzymało, przykleja się to i tak zostawia do wyschnięcia. Dzień mi to schło i teraz robię te inne takie wykończenie. Teraz się zrobię okna, to znaczy szyby i takie szare, powiedzmy, nie wiem, blachy, co przyjdą na, na górę i na boki.
Tu się wytna taki cienki pasek i przykryja się te złączenia tej budy, powiedzmy. Tu teraz wycisła się z tą wyciskarką taki cieniutki sznureczek, bardzo cieniutki, i teraz zrobię takie, powiedzmy, obramówki albo gumy, no obramówki między, nie między, dookoła okien, szyb. Tu teraz ze szarej masy cukrowej e, zrobię się to jakby, no te blachy. Ja, ja by to nazwała blachy, no <laughs> nie wiem, jakby to nazwać. Ok, teraz z grubszej masy zrobię się spód tej koparki.
I teraz się zrobiła kółka. No, przy takie kuleczki się zrobię, a potem je splaszczam. Spłaszczę, splaszczę. Te kuleczki przymocuję do siebie wykałaczką, ma, żeby mi się lepiej trzymały. A potem dookoła zrobię taką gąsienicę. Okej, mój traktor, moja koparka wys-, wystyk, wyschła już, yy, no, dzień, dwa dni chyba to wyschło. Teraz się zrobię te boki. Tu właśnie ta łopatka mi wyschła, fajnie już się trzymie. I teraz się zrobię boki do tej łopaty. Tak się wytnę i, i przyklejam.
E, tutaj też się to teraz wszystko złącza, przyklejam. Poczekam tak gdzieś może pół godziny, godzinę, aż to wyschnie, aż ten klej się będzie trzymał. Um, ten grubszy sztyl, nie, ja bym nie powiedziała, że to jest sztyl, te grubsze. Um, tam potem się wcisna wykałaczka, zanim to jeszcze takie trochę miękkie, dopóki mogła się wcisna wykałaczka. A tu muszę właśnie teraz to przykleić. Um, I tu był właśnie taki, no chyba powiedzmy największy problem w tym, um, czy to się będzie trzymać, yy, czyli tam, na, tu musi być tak po skosie yy, ucięte, żeby się to fajnie trzymało. Aha, tu te moje kółka jeszcze przykleja. To, że tam był za duży odstęp i nie chciało się trzymać, także mi trochę tej masy brakowało. Przykleiła tu trochę, no, żółtej masy i przykleiła te kółka, tak żeby się trzymało. To w sumie tak z boku nie widać. <clears throat> Sorry. No, teraz muszę właśnie to przykleić. Um, no, trochę to tak potrzymała w ręce, żeby się przykleiło mniej więcej. I potem to dach do kubka chyba, ja tu zaraz powiem, tak to dała i jakoś się tutaj, nie, złodziejka to chyba się nazywa, tak to jakoś ukombinowała, że mi się to trzymało fajnie, że mi <clears throat> to wyschło i fajnie się wszystko mocno kleiło. Także dzień zaś czekała, żeby się to fajnie przykleiło i trzymało. <clears throat> Sorry. A tutaj już mam mój tort. Y, y, no, obkładam to masło cukrowo, teraz fajnie, fajnie wszystko gładko, powolutku. E, krem e, w środku miała malinowo-maślany, na zewnątrz Milky Way. E, no, jak już go dach na początku i teraz ostrożnie, fajnie wszystko wygładzić. Jak już tu będą bańki, aha, bo tu mi się, <clears throat> sorry, <clears throat> tu mi się bańki robiły. No, wygładziła tu fajnie, dość długo gładziła ten spód, e, chciała to do lodówki zanieść, a tu potem patrzę, mi się do góry bańki robiły. W razie jak bomby się bańki robiły, to znaczy takie, e, no, powietrze by się wezbrało, albo chyba tu widać <clears throat> szpilku malutko dziurka zróbcie i w kierunku tej dziurki fajnie powietrze wypuśćcie, wygładźcie, no. Mi się tak tu stało chyba dwa razy, <laughs> dwa albo trzy razy musiałam robić tak, no. Co chciałam do lodówki zanieść, to mi zawsze powietrze wyłanie, no, bańki z powietrzem, a nie bańki, no.
No musiałam dwa razy przebijać, ok. Fajnie wygładzić. Co teraz tu robimy? Czarne, co tu z czarnego robię? Aha, dwójka. Teraz tu się numerek dom. Wytnę taką masę cukrową zmieszaną z tym um, z gampastą, z tą masą do modelowania. Um, wytna się liter, cyferka dwa, taką grubszą, żeby można było wykałaczki tu wcisnąć. Ostrożnie tak się um, namrysowała, namalowała na tej masie i teraz ostrożnie wytnam. Te nierówności tam e, palcem fajnie wygładza, żeby fajnie wyglądało. I teraz tu zrobię takie paski, tak jak paski na drodze są, z cieniutkiej masy żółtej wytłach się kreseczki i przykleję na tę dwójkę. Z tej żółtej masy to jeszcze wyciągnę takie rąby, powiedzmy, ja, rąby, ale to nie pokazywałam, bo no chyba wiecie, jak rąby wyciąć, nie? Tu właśnie nie, nie sfilmowałam tego, jak te rąby wyciąć, ale myślę, myślę, że będziecie wiedzieć, jak się rąby wyciną. No, ale to zaraz pokażę, jak już to, jak już to wycięte je. Na razie te paseczki się przykleja ostrożnie. Tu jeszcze tą wyciskarką wycisnęła się taki pasek jakby. Widzicie, taki pasek mu do wyciskania. Wytna się i ten pasek przykleja dookoła um, tej dwójki, żeby był taki fajny, um, jakby to powiedzieć, kontrast, wykończenie.
Ok, dwójka jest. To potem wyczyszczam. Zaraz. Teraz tu mam taką pomarańczową masę cukrową z tym, z tą gampastą, no jakoś to richtig na pomarańczowe nie wygląda, no ale starała się to wymieszać, żeby mi pomarańczowe wyszło. Ok, wyszło jak wyszło. Teraz się zrobimy te takie e, trójkąty, powiedzmy nie trójkąty, e, te kapelusze takie drogowe, nie wiem jak to się nazywał, słupki, e, no, zrobię się taki stożek, potem się zrobię dwa kółka, splaszcza je, przykleję pod spód i na to paski takie białe przykleiłach. E, jak te paski przykleiłach, to też tu nie pokazach, ale chyba, chyba będziecie wiedzieć, jak paski przykleić, nie? Ok, z tego zrobię jak trzy. Tu się zaraz wyroluje, wyłącza się taki spód. I to przykleja pod ten kapelusz. Kapelusz, no. Ok, tak to wyglądał. Te paski przy ciunach, przy, przy, nie przy ciunach, przykleiła. Teraz do tej dwójki wbija um, wykałaczki i tu mi się popsuły, te paski mi się trochę popsuły, pokrzywiły, pokrzywiły mi się, tutaj splaszczyły, ale ja to potem tym e, skalpelem wszystko fajnie e, przycięła, żeby było fajnie. Teraz się zrobię kamienie. <clears throat> No, kamienie to chyba najlepsza robota była, bo to, to nie trzeba tak uważać. Kulka zrobi, tak pomiętolić w palcach, żeby było takie nierówne, takie dużo kamieni i tych kamieni się zrobi no, dość dużo. I z tej samej masy wycina się potem literki też. Rozwałkowała się na płasko, wycina się kwadraty i przez folię będę wycinać literki, wykrawać. Anton. I tu właśnie mu te rąby, przykleiła się już te literki i tu z takiej ciemnej masy, niebie <clears throat> niebieskiej masy um, wycina się taki cieniutki, wycisnęła się taki cieniutki sznureczek i zrobia się obramo, obramowanie tych rąbów. Ten niebieski kolor właśnie zużyłam do ostatniego tortu mojego, co ten kapelusz zrobiła, tort dla absolwenta.
Tak zrobię ze wszystkimi. Teraz co się tu zrobię? Aha, teraz się wykończam ten mój cake board, albo ta podkładka pod, pod tort. E, rozwałkowała się masa na, no, ta niebieska masa na cienko i przykleja właśnie na długo i na cien-, cienko i długo i przykleja się tu właśnie do, na ten spód, na ten talerz. Oczywiście też było kleje, posmaro-, <clears throat> kleje posmarowane. Fajnie się tak rozwałkowała, żeby mi to na, w jednej całości, w jednej części mi to było. I teraz ostrożnie odetnę, co za dużo mi zostało. I teraz przykleja te rąby, powiedzmy, ja chyba to się rąb nazywa. Tak trochę przykleja, żeby szpicka tego rąbu odstawała jeszcze na górze. Tak. I teraz jeszcze z tej niebieskiej masy zrobię się takie jakby, czekajcie, no przecież to przykleja. Te kamyki się tu jeszcze przyklejam troszkę. A tu się wycisna zaś takie sznureczki i to się zrobia tak jakby pod te literki. No to tak w sumie mu przedstawiać znaki drogowe. Zrobimy się takie nogi z tego. Ta masa w sumie była tutaj taką miękko, że nie musiałam tutaj tego kleić, także tak to przycisnęła fajnie i, i się trzymało. Tu moja koparka już jest. Już wszystko fajnie wyschło. E, no jak to jeszcze miękkie, bo ja tu wsadziła ten, e, ta wykałaczka. Zrobiła się dziurka, ale musiałam ją zaś wyciągnąć, bo mi nie, nie chciało mi wleźć do tego kubka. Dlatego dziurka była, teraz się ta wykałaczka wcisna, przykleja się to i e, no właśnie, nie, bo nie wiedziałam, jak to przymocować do tej koparki, dlatego się wymyśliła, że wbija to einfach w tym e, wykałaczku do tego i będzie się tak trzymać. Ta koparka na razie tak położyła, ale w sumie już potem, już się potem myślała, przykleja ją potem trochę, ale w sumie zapomniałam ją przykleić i tak, ale się trzymała, no. No, okej, wszystko się fajnie trzymie. Teraz poukładam te kamyczki gdzie nie gdzie e, i te znaki ostrzegawcze, te, te huty, słupki, kapelusze też tam potem przyklejam. Jeszcze ta dwójka.
W sumie to już tak miało być, ale potem mi było trochę za łyso, dlatego jeszcze gdzieniegdzie zrobiłam takie ym, kamyczki poprzyklejałam. Tu ma teraz foremka taką, ja kiedyś dostała taką foremkę i e, potrzebowałam jeszcze auto na bok, żeby coś mi tam brakowało. Jakieś takie ciężarowe auto. Um, miałam właśnie taką foremkę. Ona tu jest z choinką, ale ją ta choinka potem odciąna. I z tego tu jakoś tak uformuję autko. E, zrobię okno się tu fajnie zrobiła. Bo to w sumie foremka na keksy. Ta, ta, ta masa cukrowa, bo tu musiała być bardzo, bardzo grubo, żeby ten, te całe auto mi wyszło tutaj. <clears throat> Ale to jest za cienkie i tu nie chciało się właśnie wszystko wykroić. Dlatego tu wytnę trochę drzwi. Potem się zrobię takie kontury jeszcze, kółka się zrobię, żeby było fajnie. A ta choinka potem odciągnę i przykleiła tam kamyki. E, te auto pójdzie na bok tortu. Na jedna strona z boku tortu. Ok, teraz te kółka robię. A te żółte to zrobiłam einfach takie kuleczki, splaszczyłam palce i przykleiłam. Ta choinka tu wyciągnę, bo się myślałam, a zostawić ją, a może nie, ale tak w sumie tematycznie by nie pasowało do tego tortu, bo tam już kamienie były, drzewa tu nie było przy tej torcie, przy tej koparce, także zrobiłam tak, że ta, te auto y, wozi kamienie. Ok, tu gdzieniegdzie jeszcze te kamienie poprzykleją. Tutaj te auto. Tu jeszcze zrobiła takie paseczki cieniutkie poprzyklejach, tak powiedzmy dookoła tego auta, żeby <clears throat> no tak jakby trochę, widzicie, no żeby tak trochę realistycznie wyglądało. Tam jeszcze taką jakąś kierownicę wtrzasnęła, przykleiła i teraz te kamienie dom. Dwójka jeszcze wcisnę, jeszcze raz i w sumie autko gotowe, tort gotowy. Ok, tak wygląda mój tort.
Takie dekoracje stojące na tort to możecie zrobić parę dni przed, żeby one fajnie wyschły, żeby stwardniały, albo możecie nawet tydzień albo dwa zrobić, bo takie rzeczy to się długo trzymią, to jest, to jest z tej masy cukrowej, to takiej gampasty albo masa cukrową zmieszaną z tą gampastą, no. Także one tam schną i potem się długo, długo trzymią, a w sumie to tak potem one i tak, i tak dygonieje, no. Ehm, no, a te reszta to tak robię jak na bieżąco, jak żeście widzieli, no i fajnie było. No kochani, ja myślę, że wam się ten tort podobał, mi się też podobał, no. Dobra, to by było na tyle. Ja myślę, że niedługo też zaś tort zrobię, bo tak planuję zrobić na rozpoczęcie roku szkolnego, jakoś tam tyta albo tornister, ale chyba wybiera tyta, bo to takie łatwiejsze i szybciejsze. To tak zrobię dla mojego synka. Ehm, no, ale nie wiem jeszcze kiedy, nie obiecuję. No. Ehm, dobra, to by było na tyle. Ja dziękuję za uwagę, za wszystkie komentarze, za wszystkie komplementy. Życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!